Szanowni Państwo, habent sua fata libelli, mają swoje losy książki. To stare łacińskie porzekadło doskonale stosuje się do W cieniu katastrofy autorstwa Jana Tokarskiego. Jak bowiem przyznaje we wstępie sam autor, powstała ona mniej więcej dziesięć lat temu. Nie opublikował jej jednak wówczas. Temat był wprawdzie fascynujący w warstwie intelektualnej, jak pisał, jednak wydawał się nazbyt historyczny. Rzeczywiście, grono intelektualistów skupionych wokół pisma Encounter i związane z Kongresem Wolności było szacowne. Dość wymienić takie postacie jak Irving Kristol, Arthur Koestler, Raymond Aron, Daniel Bell, Denis de Rougemont, Nicola Chiaromonte, Ignazio Silone. Jednak z perspektywy początku dwudziestego pierwszego wieku problematyka, której poświęcili tyle pracy w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych ubiegłego wieku, wydawała się nieaktualna, przebrzmiała. Podstawowym celem kongresu było bowiem przeciwstawienie się totalitarnemu komunistycznemu zagrożeniu. Zimna wojna toczyła się nie tylko w sferze polityki czy wyścigu zbrojeń, lecz także w sferze idei. W tej rywalizacji świat wolności nie był skazany na automatyczne zwycięstwo. Wprawdzie dysponował przemysłową potęgą i finansowymi zasobami, jednak zdawał się być zaskakująco niepewny, gdy miał wskazać, czego broni, jakich wartości, jakich idei. Tymczasem komunistyczny despotyzm dysponował wielką, uniwersalną ideą. Ideą komunistyczną, zakorzenioną poprzez marksizm w samym centrum zachodniej tradycji filozoficznej. Komunizm głosił obietnicę przezwyciężenia nierówności, alienacji, wyzysku, obiecywał sprawiedliwość w bezklasowym społeczeństwie. Militarną potęgę despotyzmu wzmacniał w ten sposób obietnicą uniwersalistycznej utopii. To dlatego zadanie podjęte przez intelektualistów skupionych wokół Kongresu Wolności Kultury było tak ważne. Przeciwstawiali się oni nie tylko komunistycznej propagandzie docierającej zza żelaznej kurtyny, lecz także podejmowali polemikę z tymi wszystkimi, którzy żyjąc w wolnych społeczeństwach dawali się uwodzić marksistowskiej utopii. Trzeba przyznać, że wymagało to odwagi. Przeciwstawiali się nie tylko bezwzględnej tyranii, lecz także ideom, które cieszyły się popularnością w zachodnich społeczeństwach. Antykomunizm miał wówczas złą prasę. Jan Tokarski znakomicie pokazuje historię tego wybitnego grona intelektualistów i ich zasługi. Daje imponującą panoramę intelektualnych sporów dotyczących najważniejszych problemów dyskutowanych w trakcie dwóch kluczowych dziesięcioleci zimnej wojny. Jednak zimna wojna to zamknięty rozdział historii. Dlaczego zatem autor, za co jesteśmy mu wdzięczni, postanowił wydać ją dzisiaj? Na czym polega jej na nowo odkryta aktualność?
Kluczem do zrozumienia tej decyzji jest gwałtowny powrót historii, którego doświadczamy w ostatnim dziesięcioleciu. Kolejne fale kryzysów w narastającym tempie uderzają w zachodnie demokracje, niszcząc poczucie bezpieczeństwa zrodzone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jak pisze sam autor, owe turbulentne wydarzenia sprawiły, że ta zimnowojenna historia wydała mi się uderzająco aktualna. Przełomowym momentem stała się oczywiście brutalna napaść putinowskiej Rosji na Ukrainę. Bucza, Irpień, Izium to rodzaj makabrycznej kalki. Cytat: skądś znamy tę erupcję nihilistycznej przemocy? Ten diabeł jest stary. To dlatego Tokarski uznał, że trzeba powrócić do, wydawałoby się, historycznie przebrzmiałej zimnowojennej historii. Nie chodzi tu jednak o proste analogie. Historia nigdy przecież nie powtarza się dosłownie. Stawką jest tutaj coś innego. Chodzi o kształt liberalizmu, o jego przyszłość. To prawda. Na nasze szczęście Putin nie dysponuje dzisiaj, tak jak Stalin czy Chruszczow, uniwersalistyczną, uwodzicielską ideologią. Wydaje się nam straszny, bo jest czystą, pełną nienawiści agresją. Ale cały czas pozostaje w mocy pytanie, które stawiali sobie także liberalni antykomuniści w latach zimnej wojny. Czego w starciu z nim w istocie bronimy? Jakich wartości? W imię czego podejmujemy rzucone przez niego wyzwanie? Jeśli tak spojrzymy na książkę Tokarskiego, nabiera ona właściwej wagi. Staje się ważna, staje się ważną próbą odnowy liberalizmu, rozumianego jako ideowy fundament, na którym wspierają się zachodnie demokracje. Model liberalizmu proponowany przez grono intelektualistów publikujących na łamach Encounter czy biorących udział w konferencjach Kongresu Wolności Kultury nie daje się zamknąć w jakichś prostych doktrynalnych formułach. Ten liberalizm nie jest bowiem ideologią, lecz raczej, co podkreśla Tokarski, rodzajem etosu, czy jakby powiedział Michael Oakeshott, rodzajem mentalnej dyspozycji. Intelektualistów z kręgu Encountera łączyło przekonanie, że wybory polityczne nie dają się sprowadzić do prostego wyboru pomiędzy dobrem i złem. Ich istotą jest raczej poszukiwanie tego, co względnie lepsze. Łączył ich również głęboki sceptycyzm wobec ideologicznych doktryn. Byli pluralistami, odrzucali wszelkie postacie politycznej neurozy. Wiedzieli także, iż despotyzm to cień nowoczesności, a brak wolności budzi uśpiony w nowoczesności nihilizm. Potrafili zatem łączyć w swoim myśleniu najbardziej wartościowe wątki tradycji liberalnej, lewicowej i konserwatywnej.
Tokarski podkreśla, iż ten model liberalizmu nie zrodził się w okresie zimnej wojny. Jego korzenie sięgają głębiej, sięgają lat tysiąc dziewięćset czternaście czterdzieści pięć, okresu, który autor nazywa katastrofą. Z tej perspektywy rok osiemdziesiąty dziewiąty nie jest początkiem naszego świata. Jego korzenie tkwią właśnie w tamtej epoce, rozpoczętej w czterdziestym piątym roku. Tokarski podkreśla w epilogu swojej pracy: ani wojna w Ukrainie i dokonywane przez Rosjan zbrodnie wojenne, ani groźba konfliktu nuklearnego, nuklearnego, ani budowane w Moskwie czy Pekinie nowoczesne dyktatury nie stanowią żadnego novum. Byłbym nawet skłonny sądzić, że nie jest nim globalne ocieplenie. To wszystko tylko nowe maski katastrofy, która leży u początków naszej współczesności. Koniec cytatu. Ten cytat brzmi nieco apokaliptycznie. W istocie jednak, i chcę to podkreślić z całą mocą, ta książka w ostatecznym rachunku pozwala na odzyskanie nadziei w naszych niespokojnych czasach. Pokazuje bowiem, że warunkiem zwycięstwa w starciu z mrokiem despotyzmu i nihilizmu jest przede wszystkim zrozumienie powagi sytuacji. Nic nie zostało nam dane raz na zawsze. Ani dobrobyt, ani wolność, ani bezpieczeństwo. Prawda nie zwycięży sama. Trzeba jej bronić przed atakami kłamstwa. Współczesne tyranie, tak jak tyranie wszystkich czasów, niszcząc logos, to jest myśl autora, niszczą pracę nad językiem, która umożliwia budowę zapór chroniących nas przed dziejowymi katastrofami. Nie są to zadania ponad ludzkie siły. Konstelacja intelektualistów skupiona wokół Encountera pokazała, że zwycięstwo w tej walce jest możliwe. Na koniec, wybaczcie mi Państwo wątek osobisty. Ta książka, jakbym określił, jest bardzo marcinowa. Jest bardzo zgodna ze stylem politycznego myślenia Marcina Króla. Nie chodzi tu tylko o tak ważny dla niego liberalizm odczytywany w duchu klasycznego liberalizmu, nie stroniący od wpływów roztropnego konserwatyzmu i umiarkowanego socjalizmu. Chodzi tu także o jego przekonanie, że historia nie jest tylko obszarem antykwarycznych poszukiwań, lecz domeną żywej myśli. Chodzi o ponowne odczytywanie przeszłości, o takie przepowiadanie jej na nowo, aby płynęło z tego pożytki dla teraźniejszości. Dlatego jestem przekonany, że Marcinowi, takiego jakiego poznałem przed laty w redakcji Respubliki, spodobałyby się końcowe słowa w cieniu katastrofy. Cytat. Być może bardziej niż czymkolwiek innym, niniejsza książka jest hołdem złożonym wszystkim tym, którzy podejmują wysiłek pracy nad językiem, przybliżającym nas do świata wokół. W szczególności dla redaktorów i autorów niszowych intelektualnych czasopism, którzy ponad zgiełkiem codziennych politycznych przepychanek próbują uczynić rzeczywistość wokół nas bardziej ludzką, to jest w większym stopniu zrozumiałą. Piękne słowa. Jeszcze raz gratuluję.